To bardzo ważna płyta, ważna dla zespołu Pink Floyd, mimo że y, zebrała raczej niepochlebne recenzje. Gdzieś tam się wydarzyło, że dostała jedną gwiazdkę na ileś możliwych. Gdzieś y, powiedziano, że to jest najgorsza płyta w historii zespołu, a w ogóle najgorsza płyta roku. To są y, takie y, dziwne y, czasami podejścia. Y, można nic nie powiedzieć. Y, można po prostu powiedzieć, że się tego nie rozumie. Y, można oczywiście też powiedzieć, że to jest złe, ale dlaczego złe? Jeżeli ludzie to odbierają, jeżeli czują tę muzykę, jeżeli wzruszają się tekstem utworu. Nie wiem, może tak. Ostatnio widziałem gdzieś przyznaną jedną gwiazdkę płycie, która mnie bardzo się podoba, Państwu się bardzo podoba. Cieszy nasze uszy od, nie wiem, pięciu, sześciu tygodni, a tam ktoś mówi, a jedna gwiazdka. Pink Floyd. To było zakończenie audycji. Audycji z dwudziestego szóstego marca osiemdziesiątego trzeciego roku. Utwór, który dla mnie nie postarzał się ani o dzień od wtedy. A może nawet nabrał większego znaczenia. I cały czas go nabiera. Dwa słońca o zachodzie. Słońce na wschodzie i słońce w wewnętrznym lusterku. I potem jeszcze będą tygrysy, bo to się tak wtedy połączyło i nie śmiałem odciąć. Tygrysy będą w wersji z małej płyty, trzeszczącej, no ale tak było wtedy. dwanaście i pół roku temu. Spotkamy się za dziewięć minut.